W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku de Gaulle podaje się do dymisji, a Francja wchodzi w dekadę niestabilności. Potem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku nadchodzi kryzys naftowy. Ceny szybują w górę, inflacja rośnie, a wzrost gospodarczy załamuje się na całym kontynencie europejskim. Bez wspólnego rynku, bez strategii energetycznej i bez koordynacji wstrząs okazuje się katastrofalny. Kruchy rząd francuski upada po raz kolejny. Tym razem komuniści zdobywają wyraźną większość. Wkrótce podążają za nimi Włochy. Historyczny kompromis między komunistami a chadekami, zaproponowany jako sposób na ustabilizowanie kraju, nigdy nie dochodzi do skutku. Kryzys pogłębia się i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku również Włochy wybierają komunistyczny rząd. Dwa główne kraje Europy Zachodniej wpadają teraz w orbitę Związku Radzieckiego. Żelazna kurtyna nie rzuca już cienia tylko na wschód, rzuca cień na cały kontynent. A potem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku dzieje się coś niezwykłego. Upada mur berliński, tak jak w naszej rzeczywistości. Wydarza się to naprawdę. Blok sowiecki zaczyna się rozpadać, a wyzwolone kraje Europy Wschodniej patrzą na zachód.